Halo, halo? Jest ktoś? A zostałam teraz zainspirowana, tak jak kiedyś spontanicznie nagrałam medytację uzdrawiania relacji z mamą. Tak teraz postanowiłam nagrać uzdrawianie relacji z tatem. Usiądź wygodnie, odpręż się, weź kilka spokojnych oddechów. Jeżeli masz relację z tatem uzdrowioną, możesz wykorzystać tą medytację do uzdrowienia relacji z kim innym. Posłuchasz i wtedy posadzisz tą daną osobę na tym miejscu naprzeciwko ciebie. A więc kilka oddechów. Wyobraź sobie piękny pokój. On może być w kolorze dla ciebie dowolnym, jaki dla ciebie jest ciepły, sprzyjający, ale żeby tam było ładnie. Poczuj ten pokój i wyobraź sobie dwa wygodne fotele. Zobacz i poczuj, jakiego są koloru. Usiądź na jednym z nich i na ten drugi zaproś swojego tatę. Nie jest istotne, czy żyje, czy nie. Medytacja popłynie, nie jest przygotowana. Popłynie prosto z serca, inspirowana przez, jak się to nazywa, górę, duszę Boga, jak to nazwać. Będzie tak, jak popłynie, jak czuję. Posadź tą osobę, z którą chcesz przeprowadzić proces wybaczania.
Może być to partner, mama, ale ja kieruję się wybaczeniem relacji, uzdrowieniem relacji z tatem. I posadź naprzeciwko, zaproś tą bardzo ważną istotę, jaką jest twój tato. Poproś swoich opiekunów, przewodników, aniołów, kogo czujesz, że potrzebujesz do tego zadania, bo dla niektórych z was może być to trudne. Poproś o opiekę i wsparcie. Spójrz na tatę. Popatrz mu w oczy. Poczuj go. Spróbuj z poziomu głowy, jak windą zjechać do poziomu serca i zobacz oczyma duszy, oczyma serca miłości swojego tatę. Przyglądaj się mu. Pomyśl, poczuj, co chciałbyś, chciałabyś mu powiedzieć. I teraz oddychaj ze spokojem i radością, czystą przyjemnością. Już teraz zaproś do swojego serca czystą energię boskiej miłości, boskiego przebaczenia, boskiej wyrozumiałości, zrozumienia, ciepła. Tak, zaproś te wszystkie energie. Będą Ci potrzebne. Powiedz tatowi to, co czujesz. Być może to, co będę mówiła ja, rezonuje z Tobą. Kochany tato, chciałam Ci powiedzieć najpierw, że bardzo Ci dziękuję za dar życia. Dziękuję Tobie i mamie, że zgodziliście się być moimi rodzicami.
Dziękuję, tato, że zgodziłeś się być. Dziękuję za ten dar podarowania mi życia. To dzięki temu, że twój plemnik był tak silny, zapłodnił mamy jajeczko. Ja jestem. Jestem tu na ziemi i mogę doświadczać wszystkimi zmysłami. Dziękuję w pokorze. Biorę życie od Ciebie. Trzymam je mocno i pozwól, że to życie poniosę o krok dalej niż Ty. Tato, proszę, pobłogosław mnie, jak będę chciała, będę chciał ze swoim życiem zrobić coś dobrego. Te słowa wdzięczności płyną, kochany tato, z mojego serca. Ale ta mała dziewczynka, ten mały chłopczyk we mnie się dopomina, żeby ci powiedzieć, że kiedy byłam dzieckiem, bardzo się ciebie bałam. Bardzo się bałam tej twojej surowości, wymagań. Bardzo się bałam twojego bicia. Bardzo się bałam, kiedy przychodziłeś pijany i biłeś mamę. Tak, tato, pomimo miłości, szacunku do ciebie, ta mała dziewczynka, ten mały chłopczyk, mężczyzna, nadal się boi. Tato, tak bardzo chciałam, żebyś nauczył mnie, jaka jest rola mężczyzny w życiu. Tak bardzo chciałam, żebyś mnie zauważył, żebyś powiedział, że jestem ważna, że się cieszysz, że jestem, a nie patrzyłeś jak na kolejną gębę do żywienia. Oczywiście ja ci dziś to wszystko wybaczam, ale chcę, żebyś wiedział, nieistotne jest, czy jesteś po tej stronie, czy po tamtej.
Każdy z was słuchających ma rodzica jeszcze, niektórzy nie mają. A więc zwracam się do tych, którzy odeszli i do tych, którzy są. A więc, kochany tato, marzyłam, marzyłem, pragnęłam, pragnąłem Twojego uznania, Twojego zauważenia. Tato, tak bardzo pragnęłam, żebyś mnie docenił, żebyś powiedział choć przez chwilę raz, że jesteś dumny ze mnie. Nie umiałeś, wiem, ale ja przez całe życie żebrałam u innych, żebrałam u mężczyzn o uwagę, o docenienie. Nie mogłam tego dostać. Oczywiście nie byłam świadoma jeszcze wtedy, że mogę to sobie dać sama, że jestem pełnią. Ale na wtedy, na to dzieciństwo, na te lata młodości było to dla mnie ciężkie. Było to dla mnie tak trudne, kiedy wyzywałeś mnie, kiedy wyzywałeś mamę, kiedy musieliśmy uciekać po nocach z domu, spać w piwnicach, po działkach, po strychach. Tato, to było tak bolesne. To jeszcze to małe dziecko we mnie boli. Wybacz, muszę ci to powiedzieć, bo to tkwi we mnie. I tą złość na ciebie, na to, co robiłeś, na to, że skakałeś kolanami na mamę, na mnie, na inne rodzeństwo, spowodowało, że latami projektowałem swoją nienawiść do ciebie na partnerkę, partnera. Tak, tato, przyszedł czas, kiedy ja to wybaczam, odpuszczam, kiedy to po prostu puszczam, kiedy z czystym sercem mogę powiedzieć, rozumiem, tato, że nie umiałeś inaczej. Rozumiem, tato, że piłeś, bo byłeś chory, ale kiedy piłeś, biłeś, robiłeś awantury, a ja musiałem uciekać z domu. Nienawidziłem cię, nienawidziłam cię. I to też muszę ci dziś powiedzieć. Ta nienawiść latami zżerała mnie od środka.
Tato, to było okropne. Mimo że rozumiem, muszę to wypowiedzieć. Nie dlatego, żeby usprawiedliwiać swoje życie, odpowiedzialność za nie, ale dlatego, żebyś i ty, i ja poczuł w swoim sercu tą siłę i moc przebaczenia, boskiego przebaczenia. Kochany tato, tak bardzo mi Ciebie brakuje. Odszedłeś tak szybko. Jesteś już dawno po drugiej stronie. Przychodzi taki czas, kiedy zaczynam rozumieć, że wszystko było zaplanowane w boskim planie, w planie duszy na to życie, że to wszystko jest tak, jak miało być. Kochany tato, dzięki temu naszemu pojednaniu, przebaczeniu, dzieci twoje, wnuki, prawnuki, do wszystkich płynie dziś ta moc przebaczenia, ten strumień ogromnej miłości i pojednania. Patrzę teraz na ród. Oni też się cieszą. Tam popłynęła miłość przebaczenia. Dziękuję, tato, za wszystko, co mi dałeś. Doceniam, szanuję. Kłaniam się za to wszystko, co było w życiu. Miłe i niemiłe. Robiłeś najlepiej, jak potrafiłeś. Byłeś najlepszym tatem, jakim mogłeś być. Dziękuję Ci za wszystko.
Wybacz mi, że nie wszystko doceniałam, nie wszystko rozumiałam. Wybacz, że źle cię oceniałam. Nie rozumiałam, że jesteś takim samym dzieckiem Boga jak i ja. Nie rozumiałam, że możesz czegoś nie umieć, nie rozumieć. Dziecko patrzy na rodzica jak na Boga, na doskonałego, który wszystko umie. Tak dziecko rozumie świat. A kiedy my stajemy się rodzicami, dopiero rozumiemy, jaka jest rola rodziców. Nie ma szkoły rodziców. Nikt nas ani was nie uczył bycia rodzicem. Dziękuję za piękną inspirację, za piękną energię do tej medytacji. Dziękuję za zainspirowanie mnie, by ona popłynęła być może do jednej tylko osoby i spełniła swoje zadanie. Dziękuję wszystkim ziemskim rodzicom na całej przestrzeni wszystkich czasów. Dziękuję za tą medytację. Dziękuję Wam wszystkim za to, że byliście. Dziękuję za możliwość przekazania Wam tego, co popłynęło. Podziękujcie tym, którzy stawili się do przebaczenia. Czy to tato, mama, czy partner, dziecko, ktokolwiek, teściowa. Podziękujcie w pokorze i pożegnajcie. Ja Wam ciepło i serdecznie dziękuję za to, że mogło to ze mnie popłynąć poprzez mnie. Tak jak powiedziałam, być może przydało się jednej osobie, to jestem szczęśliwa. Dziękuję i do następnego razu. Życzę owocnych relacji ze swoimi ojcami i wszystkimi, z którymi jesteście w jakiś sposób skonfliktowani. Przesłuchajcie tą medytację kolejny raz i możecie sadzać na fotel kogo innego. Macie już podpowiedź, macie inspirację, popłynęła do was. Z głębi serca Życzę wszystkiego najlepszego i dziękuję za uwagę. Jeżeli podoba Ci się to, jeżeli coś Ci to zrobiło, udostępnij tego live'a, gdzie jak najwięcej ludzi pomoże sobie w tym przebaczeniu, bo wielu dźwiga ten bagaż nieprzebaczenia, ten ogromny ciężar, który powoduje choroby bardzo często. A więc puść do dużej ilości ludzi, bo im więcej przebaczenia, tym wszystkim nam się lżej żyje, kochani. Dziękuję za uwagę i jeżeli macie życzenie coś od siebie napisać, to będzie mi miło. Wszystkiego dobrego, do widzenia, pa.